Tak jak dobrze wiesz, Steam działa praktycznie na całym to świecie, w związku też z czym będąc tutaj, czy po drugiej stronie globu możemy sobie działać na tutaj właśnie naszej kochanej platformie. I co warto stwierdzić to to, że wiadomo, w zależności od tego, gdzie jesteśmy, będzie inna waluta. Ale czy na pewno tak to działa na Steamie i jaką walutę wybrać najlepiej?
Trochę lipa z ekwipunkiem, wbij koniecznie na Hellcase'a, otwieraj skrzynki oraz ulepszaj swoje skiny i teraz twój ekwipunek będzie jakoś wyglądał. Pamiętaj koniecznie o kodzie fijako, który daje ci darmową kasę, oraz o kodzie fijako piętnaście, który daje ci piętnaście procent bonusu do twojego pierwszego depozytu. Mega polecam.
Okej, należy się teraz zastanowić, co tak na dobrą sprawę daje nam ta przewaga waluty, bo warto nam wiedzieć, że ceny są wyrównywane a propos całe, na, na cały świat, tak? Także czy ktoś wystawia to w dolarach, czy ktoś to wystawia w złotówkach, czy w euro, wszystkie są wyrównywane do jednego poziomu, myślę, że to jest chyba poziom euro, jak dobrze się nie mylę, i następnie są przewalutowane na inne to właśnie waluty i to już wszystko działa na Steamie, tak? To jest analogicznie tak, jakbyś na przykład, jeżeli by tak nie było, no to wtedy jako Polak byś handlował tylko i wyłącznie z ludźmi z Polski, a pewnie nieraz zdarzyło ci się kupić skina, który był od jakiegoś gracza, który jest totalnie za granicą i to jest jak najbardziej normalne. Tutaj cały ten temat będzie bazował mocno na skrzynkach, gdyż na nich można zyskać naprawdę, naprawdę dużo. Wy może nie pamiętacie, ale był taki okres bodajże to chyba dwa tysiące szesnasty rok, kiedy to Valve w ogóle wprowadziło złotówki, lecz przed tym nie mieliśmy złotówek. Co za tym idzie, kupując cokolwiek, robiliśmy to przez euro, tak? Jeżeli coś doładowałeś Steama, musiałeś to robić przez euro, na tym straciłeś na walucie i cokolwiek nie robiłeś na Steamie, robiłeś to przez euro. I teraz warto nam powiedzieć o tym, że wiadomo, Valve zawiera, w sensie Valve, w sensie Steam zawiera prowizję od wszelkich to deali na markecie. I co trzynaście procent, jeżeli sprzedajesz skrzynkę powiedzmy sobie za sto złotych, no to wtedy trzynaście złotych nie idzie do twojego portfela, tylko idzie do portfela Steam. W sensie idzie po prostu do Steama, nie tak, że do twojego portfela, tylko po prostu idzie do nich, tak to powinienem powiedzieć. Ale do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że jeżeli mamy najtańszą skrzynkę, którą obecnie mamy właśnie w Counter-Strike'u, możemy zobaczyć, że jej wartość to jest siedemnaście groszy. Jeżeli to jest siedemnaście groszy, no to dużo, niedużo. No wydawałoby się, że mało, no z racji, że to jest najtańsza, to względem innych skrzynek możemy powiedzieć, że to jest mało. Jeżeli ją sprzedamy na markecie, wtedy możemy sobie łatwo policzyć, ile zapłacimy od niej prowizji. Ok, a więc, okay, więc standardowo trzynaście procent prowizji, jak możemy zobaczyć, nasz udział w tym skinie to jest tysiąc czterysta siedemdziesiąt dziewięć dziesięciotysięcznych w złotówce. Tak, dobrze to powiedziałem. I teraz akcja jest taka, że my nie dostaniemy takiego to właśnie, takiej to właśnie liczby, tylko dostaniemy po prostu czternaście groszy. Co jest oczywiście normalne, Steam nie będzie się dociekał z nikim o takie to części, jeżeli biorąc pod uwagę, że są to złotówki, a są to jeszcze inne waluty, gdzie tych części mogło być troszeczkę to więcej. Tak czy siak dochodzimy do takiego momentu, kiedy to ten procent jest obliczyć po prostu w pewnym sensie nie, że trudno, ale to nie, nie daje nam po prostu jednej całkowitej liczby, tak? Tylko po prostu tak jak to w tym przypadku możemy zobaczyć, że tutaj jeszcze po tych groszach mamy jakąś to część, no i wiadomo, Steam się, Steam się z tym nie bije i daje nam za to czternaście groszy. Możemy zobaczyć na tym etapie, straciliśmy te siedemdziesiąt dziewięć, powiedzmy to dziesięciotysięcznych, jak chodzi o złotówkę. Wydaje się dużo, niedużo, aczkolwiek warto nam powiedzieć, że niewiele naprawdę zabrakło, żeby już było piętnaście groszy. I teraz zastanówmy się, po co ja w ogóle to mówię, no bo to nie jest tak, że ja jestem turbo cebulą i się będę dociekał co do nawet pół grosza, tak jak w, w tym przypadku, tylko po prostu warto nam wiedzieć o tym, że ten, ta duża część, powiedzmy w jakiś sposób to właśnie niwelowana przez to, że są zaokrąglenia i tak dalej, i tak dalej. I dlaczego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że jeżeli sobie weźmiemy inne waluty, wtedy ta część to nie będzie tak jak w tym przypadku tylko ta powiedzmy sobie w pewnym sensie pół grosza, tylko to będzie dużo, dużo więcej. Weźmy sobie pod uwagę, że tak jak to było te kilka lat temu, wtedy jeżeli mieliśmy euro i sprzedawaliśmy elektryczną skrzynkę za trzy centy, tak, bo wtedy były takie, było dość dużo skrzynek, które kosztowały po prostu trzy centy, bo gdyż tak był zbudowany wtedy rynek. Jeżeli płaciliśmy od tego podatek, wtedy do naszego portfela trafiały zaledwie dwa centy. Także jak możemy zobaczyć, wtedy ta nasza prowizja nie wyniosła tak jak to jest normalnie, czyli trzynaście procent, tylko w tym przypadku zajęła nam aż trzydzieści trzy procent. Możemy sobie tak łatwo szybko policzyć, tak? W związku też z czym to było po prostu mniej opłacalne. Lecz w momencie, kiedy weszły złotówki, możesz zobaczyć, że jeżeli ta cena byłaby wtedy dziesięć groszy, no bo wtedy jeżeli ta cena na Steamie to było trzy centy, no to na złotówki to by pewnie było przewalutowanie na dziesięć, może jedenaście groszy, no to weźmy sobie łatwiejszy przykład, żeby się łatwiej liczyło, czyli dziesięć groszy. Jeżeli mamy skrzynkę za, yy, właśnie tak jak to mówię, dziesięć groszy, wtedy sprzedajemy ją i oddajemy prowizję w wysokości tego jeden przecinek trzy grosza, czyli de facto tracimy na tym te dwa grosze. Ile na tym się zyskało? A no już się trochę zyskało, bo tak na dobrą sprawę byliśmy blisko tego, żeby stracić tylko jednego grosza na prowizji, a tracimy de facto dwa grosze i tak jeżeli po przeliczeniu na euro byłoby to coś w okolicach trzech i pół grosza, coś takiego. Także możemy zobaczyć, dlaczego to już się nam bardziej opłaca. I są takie waluty, które to po prostu są trochę bardziej, trochę mniej opłacalne. Bardzo, bardzo lubianą i bardzo opłacalną są ruskie ruble. Ruskie ruble, tak na dobrą sprawę, <clears throat> są lubiane przez wzgląd na to, że w nich ceny są troszeczkę niższe, w sensie po prostu po kursie, po przeliczeniach wychodzi to troszeczkę lepiej. I teraz patrz, jaka jest sytuacja, że ja to sobie przeliczyłem na ruble i wychodzi, że taka jedna Prisma dwójka kosztuje dwa przecinek dziewięćdziesiąt trzy jednego rubla, ok, tak jak tutaj było, przypominam, wcześniej tak na dobrą sprawę zapłaciliśmy trzy grosze tej prowizji, tak teraz jeżeli mamy dwa dziewięćdziesiąt trzy, odejmujemy od tego oczywiście prowizję, tak, czyli mamy tak na dobrą sprawę z tego dwa pięćdziesiąt cztery dostaniemy w tym przypadku, czyli możemy zapłacić, że jeżeli zapłacimy dwa przecinek pięćdziesiąt cztery podzielone na dwa przecinek dziewięćdziesiąt trzy, zapłaciliśmy, tak jak tutaj możemy zobaczyć, bardzo niewielka była różnica. Lecz w momencie, kiedy płaciliśmy to w złotówkach i możemy sobie zobaczyć, że wtedy, ile wtedy nas tak na dobrą sprawę wyniosła ta prowizja, możemy zobaczyć, że wtedy nasza prowizja to było tak na dobrą sprawę to prawie że osiemnaście procent, tak? Zobaczmy, że w przypadku rubla, mam nadzieję, że rozumiesz to, co mówię, to było zaledwie trzy, trzynaście tam z kawałkiem, trzynaście i pół powiedzmy, więc to było bardzo, bardzo blisko. I powiesz, no dobra, no fijako, to jest dwa grosze, tam pies to drapał, tak na dobrą sprawę nikogo to nie obchodzi. Z jednej strony tak, ale z drugiej strony handlując na naprawdę dużą skalę, pozwolę sobie przypomnieć jeszcze raz przykład, gdzie mieliśmy skrzynki za trzy centy, tak? Jeżeli sprzedawałeś to euro, traciłeś jedną trzecią całej wartości, a teraz tak na dobrą sprawę, jak zobaczysz, możesz w rublach sprzedać, tak na dobrą sprawę tracić tą tylko i wyłącznie trzynaście procent, tak? Także w pewnym sensie nawet jedną dziesiątą, to jest gigantyczny przeskok i dlatego polecam się tym po prostu zainteresować, polecam naprawdę śledzić temat. Tak jak to mówiłem, bardzo lubiane są ruble rosyjskie, ale drugą taką walutą jest również argentyńskie peso, gdyż jak możemy zobaczyć, tutaj ta wartość jest również taka, powiedziałbym, troszeczkę wyższa, w związku też z tym ta prowizja będzie dla nas wygodniejsza, ale co możemy zobaczyć, to to, że tutaj naprawdę jest bardzo korzystny kurs, jeżeli chodzi o Steama. Wiadomo, jeżeli pójdziemy do kantoru, jeżeli pójdziemy do banku, jeżeli wybierzemy kan-, kantor internetowy, to ten kurs będzie się troszeczkę różnił. I tą sytuacją Cię chyba nie zaskoczyłem, jeżeli przejdziesz sobie jakąś ulicą w jakimś większym mieście, trochę bardziej ruchliwą, możesz zobaczyć, że jest dużo kantorów i w każdym ten kurs troszeczkę się różni, tak? Nie bez powodu wtedy też się podaje część dziesięciotysięczną właśnie, bo przy większych kwotach to naprawdę już wtedy robi znaczenie, tak? Jeżeli na przykład zobaczysz, że w jednym kantorze na przykład bardziej opłacalny jest kurs dolara, to w drugim będzie bardziej opłacalny kurs euro. Na rynku Steam mamy małą analogię, jeżeli chodzi o to i po prostu argentyńskie peso są lepiej przeliczane. W związku też jeszcze mam dużo przykładów, gdzie słyszałem, że ludzie wtedy po prostu Jeżeli dobrze sobie pokierują tym wszystkim, oczywiście wtedy warto jest to przeciągnąć może przez jakieś konto walutowe, może przez jakiś portfel internetowy, który właśnie obsługuje argentyńskie pesos i wtedy możecie sobie to jeszcze fajnie ugrać na kursie i jeszcze więcej na tym sobie to właśnie wyciągnąć. Jeżeli Was ta tematyka interesuje, z chęcią zagłębię się w to bardziej, gdyż naprawdę można na tym naprawdę ciekawie sobie w jakiś sposób jeszcze ugrać na cenie. A co za tym idzie, trochę zabawy i zawsze to kilka złotych będzie więcej. Przy jakichś większych transakcjach można wydać do kilkudziesięciu złotych, a jeżeli to będziesz trzymał przez kilka lat, no to uwierzę, że wtedy naprawdę zobaczysz, ile tak na dobrą sprawę zaoszczędziłeś na prowizjach.